Pora na kawkę z deserkiem. Idziemy teraz na najbliższą plażę. Wygląda całkiem sympatycznie. A tam widać nasz hotel.
I know it's hard living with a broken heart, like a stranger.
Dzika skała.
I will never say never. Oh na na na, 'cause my life won't last forever. Oh na na na.
Ta jaskinia jest tuż pod hotelem. Jak to jest możliwe?
I will never say never. Oh na na na.
O. Ładny. No i to jest prawdziwy drapak. Teraz pora na wycieczkę. Jedziemy do Es Pontas. Tym oto naszym Oplem.
Skutant. O, nie mów nic.
O, jednak umiem.
Nie mów nic.
Nie mów. <laughs> Es Pontas.
But I'm here to say loud, I will never say never. Oh na na na, 'cause my life won't last forever. Oh na na na, as long as love is for free, got your own remedy. I will never say
Idziemy się przywitać z owcami. No siema. Tak. Mhm. O, jest, ta jest ciekawska. Money? Money for owca? No pewnie. A teraz jedziemy miejscowością Santanyi. I takie jakby centrum miasteczka jest tu. A tu mistrz Yoda wskazuje drogę, a tam Yoda, tu King Kong. Co to za miejsce?
Say never, oh na na na, 'cause my life won't last forever. Oh na na na, as long as love is for free, got your own remedy. I will never say never. Oh na na na. Oh na na na. Oh na na na, as long as love is for free, got your own remedy. I will never say never. Oh na na na.